Siemanko, z tej strony Europe Collector, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku e, z pokazywania tutaj mojej kolekcji. Dzisiaj udało mi się kupić te trzy piękne, stare Matchbox e, z tej wersji tak jakby kolekcjonerskiej. E, udało mi się je kupić w Lombardzie po około pięćdziesiąt złotych. Są to dosyć stare samochody. E, wydaje mi się, że to jest dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty piąty, coś takiego. Także e, tak, każdy z nich ma tak jakby swój... Mm, o już, moment, przepraszam. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, dokładnie. Każdy z nich jest bardzo ładnie zapakowany, ma swój numer seryjny, tak jakby. One nie są jakieś turbo drogie, jeżeli o, o to pytacie, ale moim zdaniem jest to kawał pięknej historii. Tutaj, jeżeli ktoś chciałby sobie przeczytać, wziąłem sobie pierwszy lepszy z brzegu, że tak powiem. Dajmy kamerę niżej. Ok, tutaj zniżyłem się poziomem do tych tutaj samochodów, żeby łatwiej było je dostać. One są praktycznie nowe, rozumiecie to? Po tylu latach i pudełko jest całe, wszystko jest super. Jestem bardzo z nich zadowolony. Ja je kupiłem już jakiś czas temu, ale jeszcze wtedy nie nagrywałem na YouTube i stwierdziłem, a dlaczego by ich nie pokazać? Ok, podważyłem sobie za kamerą. Tak, zamknięte. Jest plastik. Jest każdy, do, każdy ma praktycznie taki certyfikat. Mm, tak, tutaj jest Mack. Mm, tak. Tu jest dokładnie taka karteczka z historią. Ba- bardzo piękne przedmioty. Szczerze, szczerze, a tu jest dziewięćdziesiąty ósmy. Może kartonik jest źle powstawiony, jak je chowałem sobie wcześniej. E, ale pomijam ten fakt. Bardzo fajne kolekcjonerskie przedmioty, zanim to było modne. Teraz bardzo ciężki, ładny, metalowy w stu procentach. Tu jest guma, to jest metal wszystko. To są bardzo piękne samochody. Jeszcze się nie dorobiłem podstawki obrotowej, ale postaram się może nie na następny, ale za kilka odcinków się dorobić takiej podstawki. Zobaczcie, jaki ładne jakość jest to wykonania. Jest to bardzo stary już model, ale mi się bardzo podoba. Zostawię go tutaj na bok. Zaraz sobie go schowamy. Jak, znaczy schowam je, jak po prostu już pokażę wam wszystkie. Tutaj dam, dam sobie karteczkę na bok, żeby filmiku nie przedłużać. Polećmy sobie następny. O, tutaj się bardzo łatwo i szybko otworzyło. Każdy ma chyba bardzo zbliżony kartonik do siebie. Nawet jakby. Moment. Tu będzie chyba to samo. Tu jest też dziewięćdziesiąty piąty. Mm, chyba że kupiłem nie z tym kartonikiem, co trzeba. Ale Tutaj jeszcze Matchbox, yy, tak jakby gwarancja Matchbox. O, że jeżeli nie jesteście zadowoleni z Matchboxa, e, możecie go po prostu zwrócić, tak? Teraz zwracają tylko pieniądze i to też w śmiesznych kwotach. A tu jest price in full, w sensie sto procent zwrotu. Albo wyślą nam następny. A teraz zwracają tylko pół albo trochę. I, a, a rzadko zdarza się, że wysyłają nowego. Super. Kiedyś to było, teraz to nie ma, nie? Tutaj jest karteczka, taka bledsza dosyć. Oj, sorry. Tutaj jest co? Steam Powered Vehicle. Ok. Atkinson Logger. I tu jest historia tego. Nie wiem, czy pokazałem dobrze, bo teraz o. Może sobie ktoś zatrzymać i przeczytać. I patrzcie, to jest chyba najładniejszy z tych trzech, co mam. Ja otwieram totalnie losowo. Zobaczcie. To jest cały metal. To jest metal, bo to jest zimne też. I tu są normalnie łańcuszki. One są ruchome poniekąd. Widzicie? To teraz to nie ma. Tu jest... To był Mercedes-Benz? Nie, to, to po prostu była maszyna parowa. Patrzcie na ten detal. To jest, tu jest metal akurat, taki zwykły. Nie jest to łańcuszkiem. Ale opony są oczywiście gumowe. To wszystko jest metalowe. To rozumiem jest wydechem chyba. Chyba, bo... Sorry, bo nie mam pojęcia. On jest skrętny? Nie. Ale... No kurczę, zobaczcie tą jakość. Ja jestem turbo nim zachwycony. Nawet ciężko je na internecie szczerze dostać. Ale bardzo często są już jako zamknięte. Tutaj mamy następny samochód. Matchbox Ford Model T T. Tak, oddalę troszeczkę, żeby można było sobie przeczytać. I tutaj jest cała historia jego. W skrócie. I otwieramy. Patrzcie, tu na ten detal, na te linki tutaj wszystkie, e, na te gumowe koła. Moim zdaniem jest to świetnie wykonane. I one są w stu procentach metalowe. Jakbyśmy teraz mieli takiej jakości naklejki, że tak powiem, to jest nadruk, ale rozumiecie, o co chodzi. E, no teraz to nie ma takich modeli, naprawdę. Ja bym chciał, żeby w takiej jakości były modele. Szczerze muszę kupić jeden sobie z tych modeli, jak się to nazywa, Ta najnowsza seria, gdzie są większe te modele z Hot Wheelsów i porównać sobie jakość tych modeli do tamtych. Szczerze, jestem tak jakby troszkę zażenowany, porównując sobie te stare, piękne modele do tych nowych. Tutaj jeszcze zrobię Wam przybliżenie. W taki oto piękny sposób prezentują się nasze, moje <laughs> trzy piękne modele z Matchbox Collectibles. O ile dobrze to <laughs> przeczytałem. Dzięki Wam za dziś i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że odcinki, które tworzę, bardzo Wam się podobają i pokazuję Wam czasem, mm, będę pokazywał Wam trochę starszych rzeczy, które też moim zdaniem są bardzo ciekawe, niekoniecznie tylko nowości. Także dzięki za dziś, zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie macie, komentarz i zapraszam Was na kolejne filmy. Także do zobaczenia. Siema!